Tutaj natrafiłem na całą polanę rydzy. To jest tylko troszeczkę w wiaderkach. Kozaczek zdrowy, borowik ceglastopory, piękny, jeden drugi. Co do kwestii wiaderek, kiedy grzyby zostaną pobierane, to wraca się i się wyrzuca zarodniki z powrotem. Proszę. Rydz na rydzu. Kolejny. Następny. W tym roku bardzo wszystko obrodziło. Jak nie korzystać z takich darów natury? Nie tylko grzyby, ale owoce, jabłka, zboże. Kolejny. Tutaj nie będę tego wszystkiego nagrywał. Ta polana ma nie wiem ile. Z dwieście metrów długości i praktycznie co krok to rydz. O, tutaj już jakieś stare rydze zniszczone. Jak widać, raczej zwierzęta tego nie jedzą, bo nie mają takich sił przerobowych. Następne osadki. Tutaj kolejne. Gdzie się człowiek nie popatrzy, tam rydze. Jeszcze kilka metrów. Pokażę, idę tak wybiórczo. Sprawdzam, gdzie są. No ale tak naprawdę to tutaj można byłoby się stąd nie ruszać. Jak zobaczycie na końcu filmiku. Na razie mam w dwóch wiadereczkach, no po jednej piątej, a dopiero zaczęliśmy grzybobranie. O, proszę. Kolejne piękne rydze. Tutaj następny schowany. Kolejny. Co krok to rydz. Rydz. Znowu rydz. <laughs> Znowu rydz. Znowu rydz. Znowu rydz. No i można by tak było w kółko powtarzać. Cała polana rydzów.
Więc można je albo pozbierać, zjeść, ususzyć, zamrozić, rozdać, podarować znajomym, rodzinie, albo zostawić, żeby tu zostały, zgniły. Piękny dzień, może słoneczko już zaszło, to jeszcze mamy piękną polską jesień. To idę, jeszcze nie przerywam, ale chciałem wam pokazać, tutaj są zarośla, więc nie będę w tym grzebał. O, ale to tak nawet bez szukania, po prostu idzie się przed siebie i co kawałek to rydz. Rydz, rydz, misiek, rydz, kolejny. Dobra, już może tego nie będę powtarzał, bo żeby się wam przyjemniej oglądało bez mojego gadania. No ale no po prostu no niesamowite. Nie wiem ile. Odliczymy później, jak zbierzemy, ile tego jest. A i tak pewnie w większości się nie zbierze. No bo nie ma takiej możliwości. Ciężko by było. Tutaj już jakiś przewrócony. Tak to wygląda po prostu. Grzyby się zostawia, to gniją, schną, psują się. Czyli zwierzęta mało co je jedzą, bo mają pod dostatkiem w lesie innych rzeczy. Purchaweczka. Co prawda miałem już nie nagrywać, żeby nie było monotonii w tych rydzach, ale kawałek dalej od polany poszedłem do lasu. To proszę. Znowu. Rydz na rydzu. Tu jakie piękne. Jeden, drugi, trzeci. Tutaj, tutaj. Tu jaki ogromny. Tutaj. I z tej strony.
Proszę. Co krok to rydz. Po podliczeniu z łąki, którą Wam wcześniej pokazałem, zebrałem ponad trzysta rydzy. Gdzieś około trzystu dziesięciu. Mówię około, bo nie liczyłem takich mniejszych, tylko całe owocniki. Natomiast całość zbiorów wczorajszych jest to ponad pięćset dwadzieścia rydzy. Ogromna ilość. Oprócz samych rydzy opieńki, też niezliczonej ilości podgrzybki, borowiki, ceglastopore, szlachetne, kozaki. Z grzybów w lesie jest masa, bardzo dużo grzybów leży, spleśniałych, zgnitych, które się psują, więc myślę, że lepszym sposobem jest pozbieranie ich, zamarynowanie, podzielenie się z sąsiadami lub z ludźmi, którzy z różnych powodów w mniejszym stopniu potrafią lub lubią zbierać grzyby, a którzy by chętnie grzyby zjedli. No bo inaczej to się zmarnuje, a jest to jedzenie. Że kolejny wypad udany. Zapraszam do lasów, na spacery, zbieranie, korzystanie z tego, co nam natura w tym roku obficie przygotowała. Miłego dnia, pozdrawiam.